Cześć, witam Was na kanale Paweł Agro Show w serii. W dzisiejszym poradniku, drodzy widzowie, sprzęgło, regulacja jego, pierwszy etap. Luz na łapkach między łożyskiem a łapkami. Wykorzystam właśnie tą oto blachę, którą dorobiłem ją sobie sam. Ma dwa milimetry grubości. To jest idealne, aby ustalić odstęp pomiędzy łapkami, które tutaj widzicie, a łożyskiem wyporowym, yy, które znajduje się opodal łapek. Potrzebujemy właśnie poluzować te śruby, aby dokonać regulacji. I zaczynamy regulację sprzęgła, łapek poprzez rozkontrowanie śrub, które zajmują, znajdują się na łapkach. Nie idzie zazwyczaj to mocno, tutaj widzimy, jak to ładnie pracuje. I ten luz, który jest między łożyskiem a łapkami, jest u mnie w moim przypadku zbyt mały. Powtarzam, we Władimircu wynosi on dwa milimetry, nie więcej, ni mniej, ale dwa milimetry. Powiem Wam, pół obrotu śruby zupełnie potrafi zmienić yy, jakby, o właśnie teraz sobie tutaj sprawdzam, czy wchodzi. Na pewno nie, trzeba rozkontrować jeszcze, rozkręcić śrubę i zaraz na pewno yy, uda się włożyć blaszkę. No to jest naprawdę dobry patent, bo różnie na oko, może jakieś i przerządy są, no ale to jest tak mały odstęp, że naprawdę ta blaszka dwumilimetrowa jest yy, niezmiernie pomocna przy tej całej regulacji, bo mamy pewność, że między wszystkimi łapkami, tak jak teraz sprawdzam, między wszystkimi łapkami będziemy mieli idealny luz. I teraz tutaj nie do końca widzicie, bo okienko jest małe i zasłania, ale blaszka między łożysko a łapkę wchodzi bez problemu, więc możemy kontrować y, śrubę. No tak jak mówię, niestety tutaj ujęcia takie są średnie, ponieważ no ciasno dość było i, i nie dało się nagrać tego jak, jakoś tak idealnie, tak jak być powinno. Ale myślę, że najważniejsza jest w tym teoria i wiedza, bo tutaj jest podstawą właśnie, że odstęp między łapkami musi być identyczny na każdej z trzech. I najważniejsze, żeby było te dwa milimetry. Obracamy kołem, rozkontrowujemy kolejną łapkę i no tu szybka regulacja, bo jednostopniowe sprzęgło, trzy łapki tylko. Bo sprawdzam, no nie mogę właśnie tego tutaj pokazać, że nie wchodzi mi blaszka pomiędzy łożysko, a ten jest zbyt mały luz. I powtarzamy tą samą czynność na wszystkich łapkach, rozkontrowujemy i tu dosłownie niecały obrót śrubą wystarczy poluzować. No trzeba sobie zablokować jednak koło zamachowe, bo to jest dość mocno pokontrowane.
Zrobiłem te pół obrotu, wkładam blaszkę, mój wyznacznik, wszystko wchodzi tak jak powinno, więc drugą łapkę uważam za y, wyregulowaną. No i czynność powtarzamy tak od początku to samo, skręcamy ją, musimy pamiętać, aby oczywiście zakontrować, yy, że, żeby nam się tutaj jakieś cuda nie, nie pojawiły yy, kolejnym razem. Także no, tutaj nie ma jakiejś filozofii, ale tak jak mówiłem na wstępie, to jest pierwszy etap regulacji sprzęgła, bo yy, we Władimircu jest niezbędna jeszcze regulacja blokady skrzyni biegów. No to tutaj nie chcę się też... No ja sobie tutaj łyżką w tym momencie właśnie yy, pomogę. Nie chcę się rozwodzić nad tym, wtajemniczeni pewnie wiedzą, bo tutaj jeśli źle wyregulujemy blokadę skrzyni biegów, którą powinno się regulować razem ze sprzęgłem, to będą nam wyskakiwać biegi. No teraz widzicie, może tutaj lepiej widać, jak, jak blaszka mi ładnie wchodzi. Właśnie będą wyskakiwać biegi i to jest jeden właśnie z powodów, dla których we Władimircu mogą wyskakiwać biegi, ale ten odcinek jest poświęcony tylko regulacji łapek sprzęgłowych. W następnym poradniku na pewno postaram się przedstawić Wam drugi etap, który jest niezbędny przy prawidłowej regulacji sprzęgła we Władimircu, ponieważ jeśli jest źle wyregulowana blokada, tak jak mówiłem, mogą wyskakiwać biegi. Ja tutaj już kontruję sobie ostatnią łapkę i jak widzieliście po sprawdzaniu blaszką wszystkie łapki mam w identycznym odstępie. Popatrzcie, ten luz widać no właśnie na łożysku teraz, to łożysko inaczej pracuje.
Jeśli mój film okazał się dla Ciebie pomocny, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!